Cześć, witajcie ponownie na kanale Napraw-Komputer. Dzisiaj mamy do naprawy Xboxa One S po burzy. Dobra, najpierw podłączmy sobie go do prądu i zobaczymy, czy cokolwiek reaguje. Zobaczymy, jak się zachowuje. I wciskamy przycisk. Uwaga. Nic się nie dzieje. Jeżeli to jest konsola po burzy, to w pierwszej kolejności sprawdzamy zasilacz. Często jest tak, że tam zabezpieczenie warystorowe plus bezpiecznik się przepalają w wyniku zbyt wysokiego napięcia, które przepływa przez układ, dociera do układu z sieci. Natomiast no, w ostateczności prawdopodobnie może skończyć się nawet na spalonej płycie głównej. Aczkolwiek no, musimy rozebrać konsolę i zobaczyć, jakie szkody wyrządził piorun. Konsola nie jest jakoś wybitnie zakurzona, ale i tak konserwację układu chłodzenia trzeba będzie zrobić. Te śrubki bardzo ciężko schodziły, więc na pewno konsola nigdy nie była otwierana. Żeby łatwo sobie wyjąć tutaj to gniazdo zasilacza, to dobrze sobie wziąć szczypczyki, tak żeby złapać tutaj też za, za taką wypustkę, która zwalnia zaczep. Przybliżę troszkę. Zobaczcie, z tej strony jest taki zaczep, za który trzeba złapać i to powinno łatwo do góry wyjść.
Bez problemu. Sprawdźmy sobie najpierw, czy nie mamy zwarcia na płycie głównej, na wejściu zasilacza. Wtedy będziemy mieli taką wstępną informację, czy problem jest po stronie płyty, czy problem jest po stronie samego zasilacza. Z tej strony mamy minus, z tej strony mamy plus, to są piny połączone, można w ten sposób. I już pokazuję miernik. Zwarcia nie mamy. Poniżej jednego megaoma, także jest szansa, że płyta nie oberwała. Za chwilę będziemy rozbierać zasilacz i zobaczymy, co zastaniemy w środku. Do pracy przy zasilaczach zalecam używanie rękawiczek. No i osobom, które nie wiedzą, jak obchodzić się ze sprzętem tego typu, czyli już z napięciem przemiennym dwieście trzydzieści woltów, a na kondensatorach, które są w środku, potrafi być i czterysta. Nie zalecam w ogóle samodzielnego zaglądania do zasilacza, dlatego że no, można zostać porażonym, zrobić sobie krzywdę, także jeżeli nie, nie macie wiedzy, w jaki sposób taki zasilacz działa, lepiej tego nie dotykać. I tak, przede wszystkim sprawdzić musimy sobie napięcie na tym dużym kondensatorze. On przechodzi na drugą stronę, więc sobie usuniemy ten duży ekran, który tutaj jest. Nie mamy nic na tym kondensatorze. Także dawno, dawno tutaj prąd nie płynął przez to urządzenie. E, tutaj mamy warystor. To jest taki element, który mm, w przypadku, kiedy przepływa przez niego napięcie większe niż e, około trzystu, ponad trzystu woltów, e, to też jeszcze zależy od parametrów warystora, e, to wtedy on się przepala, zwiera nam e, plus e, z minusem, w tym wypadku fazę z zerem, e, i powoduje spalenie się bezpiecznika. W związku z tym w konsekwencji dalej już to napięcie, ten prąd nie przepływa przez urządzenie, nie powoduje dalszego jego uszkodzenia w teorii. Czasem bywa tak, że, że to wszystko działa zbyt wolno i, mm, i po prostu Zdąży się coś spalić już po stronie nawet wtórnej, albo cewka się przepali, albo mostek Gritza, który tutaj jest, albo któryś z tranzystorów lub jakaś dioda Schottkiego. Natomiast no, w tym wypadku zmierzymy sobie warystor, zmierzymy no, bezpiecznik. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewien, że ten bezpiecznik jest przepalony.
Tak?
Zmierzymy sobie bezpiecznik najpierw, potem warystor, wylutujemy te elementy, wstawimy nowy warystor, nowy bezpiecznik, no i będziemy sprawdzać, czy, czy nam ruszy ta konsola. Najpierw sprawdzimy sobie bezpiecznik, a bezpiecznik mamy tutaj. To jest bezpiecznik o oznaczeniu T pięć A dwieście pięćdziesiąt woltów C Q M S T. No, można w internecie znaleźć notę katalogową tego, tego bezpiecznika, aczkolwiek można z jakiegoś telewizora, z zasilacza z telewizora sobie tutaj wstawić, albo z innego Xboxa. Generalnie takich, takich bezpieczników mnóstwo znajdziecie, jeżeli macie jakieś rzeczy z tak zwanego złomu. Dobra, sprawdzamy sobie bezpiecznik. U, jestem zdziwiony, bezpiecznik jest sprawny. Warystor w związku z tym też musi być sprawny. Czyżby to nie zasilacz? Zerknijmy sobie jeszcze. Ajajaj, czyli jest tak jak mówiłem. Jest tak jak mówiłem, czyli nie zdążyło zadziałać zabezpieczenie. Widzicie to? Nie wiem, czy to dobrze widać. Widzicie tą dziurę tutaj? Jeszcze przybliżymy. No tutaj tego układu, powiedzmy sobie szczerze, nie ma. Dostał ostro. Zobaczmy sobie, co to może być. Tutaj mamy jakieś oznaczenie, no ale ono jest już niewidoczne. Może być jakiś regulator napięcia. Z doświadczenia wiem, że naprawa e, strony wtórnej jest nieopłacalna. Także wymienimy ten zasilacz na nowy. Gdyby to była strona pierwotna, uszkodzenie warystora, bezpiecznika bądź innych elementów po tej stronie, na przykład mostka, no to wtedy jeszcze opłacałoby się coś z tym robić. Na tym etapie, jeżeli tam jest wystrzelony układ po stronie wtórnej, no to tylko wymiana tego zasilacza ma jakikolwiek sens.
Dobra, H D M I mamy wpięte, dysk mamy wpięty, kostkę mamy wpiętą do, do płyty. Na zasilaczu serwisowym dwanaście woltów, pięć amper, czyli tam maksymalnie tyle, ile wyciągnie ten zasilacz. Podłączamy czarny do czarnego, czerwony do szarego. Dobra, zakręciło delikatnie. Widzimy, że jest jakiś pobór, czyli konsola zachowuje się normalnie, bo zawsze na początku jakiś pobór jest. O, widzimy, że teraz jest zero, jeden, dziesięć miliamper. I tak, i próbujemy go odpalić. Wciskamy przycisk Power i zobaczymy, co się wydarzy. Czy będzie pipnięcie? Mamy. Przerzućmy na grabber. Czekamy na obraz,
Much, much, much later.
ale obrazu nie mamy. Dobrze, możemy sprawdzić jeszcze jedną rzecz, żeby wykluczyć, że uszkodzony jest na przykład coś jeszcze na płycie, na przykład dysk, bo dysk czasem też powoduje to, że nie widzimy obrazu. Zrobimy sobie w ten sposób, że podepniemy sobie zasilanie, poczekamy, aż spadnie ten pobór prądu, weźmiemy pada i zobaczymy, czy on się będzie, czy w ogóle pozwoli na uruchomienie konsoli, czy będzie się parował i czy będzie można za jego pośrednictwem wyłączyć konsolę. Czyli tak, wciskamy sobie ten przycisk. Widzimy, że konsola zareagowała. To fajnie. To znaczy, że płyta główna teoretycznie powinna być sprawna, w sensie sam procesor. Poczekamy, aż się uruchomi. Zobaczymy, czy się sparuje. Tak, sparował się. Poczekamy, aż troszeczkę pobór prądu spadnie. To będzie świadczyło o tym, że załadował się nam system z dysku i spróbujemy konsolę wyłączyć. Dobra, próbujemy. Wciskamy przycisk z logo Xboxa. Trzymamy. Pad zawibrował. Raz do góry i A. Słychać było, że reaguje i konsola się jeszcze świeci. O, i konsola się wyłączyła. Wentylator przestał się kręcić. Dobrze, co wiemy po takim teście? Wiemy, że yy, na pewno, że mamy uszkodzony zasilacz, więc on jest do wymiany. Jego naprawa jest nieopłacalna. Yy, mamy yy, sprawny dysk, no bo załadował nam system. Procesor jest sprawny, mostek też jest sprawny. Natomiast yy, potwierdza ta cała sytuacja, to jak zachowuje się konsola, że uszkodzony jest retimer, czyli układ skalujący do wyjścia sygnału H D M I na telewizor.
And go to sleep. Everyone's seen death in their dreams, but we still wake up from our sleep.
I'll be home soon. You don't gotta fight alone. Alone, alone. You don't gotta fight alone. Alone, alone. You don't gotta fight alone. Alone.
Dobrze, zróbmy sobie pomiary tych zabezpieczeń E S D. E, tutaj na tych, na, e, na tych ścieżkach powinno być przejście. Jeżeli te zabezpieczenia są sprawne, będziecie słyszeć pipczenie miernika. Sprawdzamy pierwszą. Jest przejście. Drugą. Jest przejście. Jest przejście. Jest przejście. Tutaj też. Tutaj też. Tu też. Też. Dobrze, na każdym z tych zabezpieczeń jest przejście, więc tutaj, jeśli chodzi o zabezpieczenia H D M I, jest ok. Dobrze, mamy nasz retimer. Wylutujemy go sobie teraz. Najpierw pobielimy sobie nóżki cynozołowiem, żeby nam łatwiej było to wylutować. I bierzemy hota, wylutowujemy nasz retimer.
See me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone.
Yeah, feel the impact. Yeah, break it open, leaving nothing f***ing intact. But leaving nothing behind. Hey, yo, you been hacked. You're safe, hard in, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey, yo, we been back. You been stacking, see you flexing with the thin stack.
Dobrze, retimer mamy wymieniony, pasta termoprzewodząca na rdzeniu też. Podłączamy zatem zasilanie i zobaczymy, czy będziemy mieli obraz.
Yo, this a war zone, homie. Say you ready and prepared.
Konsola pobiera ponad jeden amper przez chwilę.
Back with a squad that clap, homie, life ain't fair. Caught me crawling through the
Dobra, wciskamy teraz przycisk Power.
on a shepherd to these sheep. Make 'em fear me. This a war zone. Trenched out.
OK, i przerzucamy się na graber.
Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord, oh how I'm living.
Czy będziemy mieli obraz? Za chwileczkę się okaże. Coś mygnęło. Tak, mamy obraz, widzimy logo Xbox One, także po wymianie retimera obraz nam wrócił. Możemy montować zasilacz i będziemy mogli testować konsolę, no bo na tym zasilaczu, który ma wydajność pięć amper, niestety takiej możliwości nie będzie. Także widzimy się na testach. Dobrze, konsolę mamy gotową już do testów. Wrzuciłem do niej swój dysk testowy, także próbujemy uruchomić konsolę. Widzimy, uruchomiła się. Teraz zobaczymy, czy będziemy mieli obraz. Tak, widzimy, że jest obraz. Czekamy na załadowanie się systemu. Dobrze, system się załadował. Włożymy sobie płytę do napędu. Dysk tutaj jest mój testowy. Pobrało płytę.
O, i uruchomiła się gra automatycznie. Co prawda nie będzie dźwięku, ponieważ mój graber nie ogarnia takich rzeczy. To jest taki najprostszy graber do kamery mikroskopowej. Także będziemy musieli zadowolić się obrazem. Uruchomimy sobie na chwilę mecz i zobaczymy, czy nam się konsola nie wywali. Wszystko będzie ok, nie będzie żadnych artefaktów. A co mi tam, zagramy sezony. Na takim małym podglądzie będzie ciężko. Kogoś nam znalazło. O, graber widzę nie ogarnia. Mam nadzieję, że podczas meczu nie będzie robił takich niespodzianek. Klatkarz też pozostawia wiele do życzenia, no ale jakoś trzeba to ogarnąć. No i teraz pewnie bramka. Nic nie grał, a strzelił. No. Aha. No. Mhm. Fantastycznie. Chyba się zdenerwował. Cóż, jak widać, wybitnym graczem nie jestem. Dobra, koniec tego, tej męki. Także widzimy się na podsumowaniu. Jeśli chodzi o podsumowanie naprawy, to tak jak mogliście zobaczyć, e, Xbox One S po burzy uszkodzony okazał się, e, być, e, zasilacz. No niestety w taki sposób, że jego naprawa była nieopłacalna. E, ta strona wtórna, e, została, brzydko mówiąc, wystrzelona. E, więc jakby no, koszt naprawy takiego zasilacza, inspekcji, co tam się uszkodziło już po tej stronie wtórnej, e, byłby na tyle wysoki, że lepiej już kupić, e, drugi zasilacz, co też zostało zrobione. W trakcie diagnozy okazało się też, e, że układ skalujący retimer obrazu jest, e, również uszkodzony, ponieważ telewizor, do którego pod-, podpięty był Xbox, e, uległ uszkodzeniu i pewnie po H D M I też jakiś, mm, strzał poszedł. E, Po wymianie retimera, wymianie zasilacza, wyczyszczeniu konsoli, jak mogliście zobaczyć, można na niej grać.
Trzeba umieć.
E, Wszystko działa, także tym razem się, e, udało naprawić. Dzięki za oglądanie kolejnego materiału serwisowego. Jeżeli macie ochotę na więcej, subskrybujcie kanał, lajkujcie, skomentujcie, może macie jakieś sugestie. A tymczasem żegnam się z wami, cześć.